Orkiestra sponsoruje oddziały, które zajmują się dziećmi w naszym szpitalu, oddział chirurgii dziecięcej, pediatrii, no i oddział noworodkowy, w którym jesteśmy, a także jeden ze sprzętów trafił do zakładu radiologii. Łącznie y, tych donacji było bardzo wiele, praktycznie co roku coś dostawaliśmy. Kwota jest y, bardzo imponująca i mamy nadzieję, że ta współpraca z Wielką Orkiestrą nadal będzie układała się świetnie. Tutaj mamy przykłady sprzętu, który dostaliśmy od Jurka Owsiaka. Jest bardzo intensywnie wykorzystywany na rzecz naszych najmłodszych pacjentów.
Co to jest za sprzęt?
Tu mamy inkubatory, są też inkubatory transportowe, ale są i monitory, które są wykorzystywane, aparaty U S G, sprzęt do badania słuchu. Przecież była bardzo duża akcja, także tego sprzętu jest wiele w naszym szpitalu. Chirurdzy mają z kolei dofinansowane ramię C, mają dofinansowywany sprzęt do laparoskopii, dzięki czemu i pobyty są krótsze, i zabiegi są łatwiej znoszone przez pacjentów.